Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Karol Trafny, jestem fizjoterapeutą. Chciałem powiedzieć coś o zawodzie fizjoterapeuty, czym się zajmuję, jak pracujemy na co dzień, jak pomagamy pacjentom, jak leczymy ich dolegliwości bólowe i pomagamy im wyjść z różnych kryzysów. Chciałem powiedzieć, że zawód fizjoterapeuty jest samodzielnym zawodem medycznym, który posiada prawo wykonywania zawodu, między innymi tak jak lekarze czy pielęgniarki. Powiem Wam, jakimi pacjentami zajmujemy się w naszym gabinecie. Są to pacjenci po wypadkach, po urazach, po skręceniach, czy to kostek, czy różnego rodzaju stawów, po zerwanych ścięgnach, czy to Achillesa, czy więzadłach, pacjentami z dolegliwościami bólowymi głowy, z migrenowymi. Również zajmujemy się tak jakby fizjoterapią stomatologiczną, czyli z krzywym zgryzem, z różnego rodzaju przeskakiwaniem szczęki, ze zgrzytaniem zębami, ze zjadaniem swoich zębów. Również trafiają do nas pacjenci z problemami psychosomatycznymi, również z przewlekłym stresem, z depresjami, a także z dolegliwościami narządów wewnętrznych, które objawiają się między innymi jelitem wrażliwym, bólami wątroby, żołądka, zaparciami, biegunkami. Również zajmujemy się sportowcami. Trafiają do nas piłkarze z naszego rodzimego klubu Gavia Choszczno, z kajak polo, z kajaku klasycznego mamy też sporo pacjentów, jak i również sportowcami, którzy ćwiczą na siłowni, zajmują się podnoszeniem ciężarów, gdzie u nich kontuzje są na porządku dziennym. Trafiają do nas zarówno młodzi ludzie, jak i osoby starsze, chociaż młodzi ludzie zdarzają się coraz bardziej częściej w naszym gabinecie, ponieważ wydaje mi się, że świadomość fizjoterapii i co mogą tym zyskać jest coraz większa, przez co mamy dużo pracy. Oprócz tradycyjnych zabiegów fizjoterapeutycznych zajmujemy się również masażami klasycznymi, relaksacyjnymi, czyli coś dla duszy i ciała, a także mamy zabiegi estetyczne. Do tego mamy różne maszyny, które między innymi redukują celulit, poprawiają ukrwienie i całą estetykę w naszym ciele. A teraz pokażę Wam przykładową terapię u pacjentów borykającymi się z bólami głowy, czy to migrenowymi, czy też napięciowymi, która skutecznie sobie poradzi z owymi bólami. Także pacjentka już tutaj wygodnie sobie leży, wygodnie jest ułożona. Trzeba zadbać oczywiście o to, żeby pacjent leżał wygodnie, żeby nie miał w żadnym ciele jakichś napięć, był wyluzowany. Trzeba zadbać o odpowiednią atmosferę, o temperaturę.
a także o to, żeby pacjent czuł się u nas swobodnie. Więc zaczynamy sobie z terapią. Moje ręce wkładam pod pacjenta głowę. Pacjent głowę trzyma bardzo luźno, nie pomaga mi ani też nie przeszkadza. Po prostu traktuję, jakby moje ręce były jego poduszką. I teraz zajmiemy się mięśniami podpotylicznymi. To są bardzo małe mięśnie, ale jakże bardzo wredne. A zwłaszcza u osób, którzy pracują dużo przed komputerem, w biurach, mają dużo stresów. Wtedy te mięśnie bardzo się napinają, powodując dolegliwości bólowe głowy. Dlatego ruszamy sobie tutaj delikatnie z naciskiem, odciągamy te mięśnie od siebie i puszczamy. Pacjent oczywiście cały czas jest rozluźniony. Co jakiś czas możemy zapytać go się, jak się czuje, czy wszystko jest w porządku. Czy Pani Małgosiu wszystko jest w porządku?
Jak najbardziej.
Świetnie. Mamy odzew, pacjent żyje. Jedziemy dalej. Możemy sobie troszeczkę kolistymi ruchami tutaj przy samej czaszce pojechać kilka razy, odpuścić. Później ściągamy sobie mięśnie z karku w moją stronę. Delikatnie, cały czas trzymając napięcie i staramy się podnosić głowę do góry. Oczywiście cały czas pamiętając o tym, że pacjent musi być wyluzowany, nie może nam pomagać głową. Sam nacisk głowy wystarczy, gdyż głowa waży około 5 kg, więc sam nacisk głowy wystarczy, żeby te palce wjechały nam pod te mięśnie. I próbujemy sobie delikatnie je porozluźniać. W tym przypadku ja będę czuł, że mięśnie się rozluźniają. Jeśli czuję, że są miękkie, odpuszczam sobie. Oczywiście nie puszczam głowy mocno, delikatnie sobie odkładam. Drugi etap jest bardziej przyjemniejszy dla pacjenta. Wkładam sobie moje ręce pod głowę pacjentki, tak żebym palce miał pod uszami, kciuki na skroniach. I teraz delikatnymi ruchami będę sobie robił kompresję na głowę. Zapewne wielu z Was, jeśli ma migrenowe bóle głowy, robi sobie kompresję na głowę, czyli ściska. Nawet robicie to, przypuszczam, nieświadomie, ściskacie głowę, żeby przestało Was boleć. Robimy sobie właśnie na takiej samej zasadzie. Delikatnie ściskamy i wprowadzamy jeszcze delikatną pulsację. Robimy to też po to, żeby uelastycznić czaszkę, gdyż czaszka ma szwy. I każdy szew gdzieś tam przy dużych napięciach potrafi się nam zblokować. I próbujemy delikatnie to wszystko uruchomić, żeby wszystko się porozluźniało. Pacjent oczywiście standardowo oddycha sobie spokojnie. Jedno z moich tak zwanych narzędzi tortur. A będą to piny, takie metalowe gwoździki i przykładamy sobie je do skroni, gdyż oczywiście jak wszystkie struktury są napięte, skronie też strasznie się napinają, powodując dolegliwości bólowe głowy. Przykładamy sobie do skroni i czekamy, aż mięśnie nam się porozluźniają. Działamy tutaj między innymi na układ nerwowy i na strefy odruchowe w naszym ciele, przez co powoduje rozluźnienie tych napiętych tkanek miękkich. Pacjent może odczuwać delikatny dyskomfort, ale nie jest on na tyle duży, żeby pacjent czuł się aż tak niekomfortowo. Oczywiście cały czas jesteśmy w kontakcie z pacjentem, czyli pytamy się, jak się czuje, czy podczas wykonywania tej terapii wszystko jest w porządku. Pani Małgosiu? Wszystko jest w porządku, świetnie. A teraz pokażę Wam zabieg suchego igłowania, czyli inaczej nazywanej medycznej akupunktury na mięśniu czworobocznym grzbietu. Mięsień uznawany jest oczywiście za mięsień stresowy, bo każdy stres niestety usztywnia nam ten mięsień, przez co mogą być, tak jak już po poprzedniej terapii, bóle głowy, bóle między łopatkami, czasami gdzieś uczucia kłucia w sercu, gdzie oczywiście po wizytach u kardiologa okazuje się, że z sercem wszystko jest ok, wtedy warto wybrać się do nas, my wykonamy daną terapię, pacjent poczuje się lepiej. Suche igłowanie polega na wprowadzeniu cienkiej, sterylnej igły do mięśnia, starając się wywoływać skurcz. Skurcz spowoduje nam rozluźnienie danego mięśnia, odżywienie jego, zmniejszenie reakcji na ból, a również zmianę składu chemicznego w danym mięśniu. Zabieg zaczynamy od, oczywiście obowiązkowo, dezynfekcji obszaru poddawanemu zabiegowi gazikiem z alkoholem. Po przetarciu oczywiście musimy chwilę odczekać, niech alkohol troszeczkę odparuje, ponieważ jak zrobimy to od razu, pacjent może poczuć dyskomfort, bo razem z igłą wbijemy troszeczkę alkoholu. Nie bać się, nie wyjdzie to na alkomacie. Także spokojnie. Mamy igłę z prowadnicą. Szukamy sobie na mięśniu największego napięcia. Oczywiście pacjent da nam sygnał, który to jest. W tym przypadku pani Małgosi, o, mamy tutaj to napięte pasemko, które wywołuje duże reakcje bólowe. Przykładamy sobie prowadnicę z igłą do miejsca. Poprzez delikatne napięcie palcem wprowadzamy igłę do środka. I teraz szukamy tego rejonu. Powinien się nam pojawić skurcz. I szukamy sobie tego rejonu powolutku, wprowadzając igłę do mięśnia. I jak już mamy tutaj po reakcji pacjenta, widzimy, że nastąpił skurcz. Oczywiście ich może być mnóstwo, w zależności od tego, jak napięta jest dana tkanka i dany mięsień. I grzebiemy sobie dalej. Oczywiście robimy to bardzo powoli, z wyczuciem. W tym pasemku mamy już chyba w tym jednym skurczu nam się rozładowało, więc puszczamy mięsień, bierzemy sobie gazik, przykładamy, wyciągamy igłę i zaraz bijemy sobie tuż obok, żeby poszukać jeszcze lepszego miejsca. Oczywiście igłę wyrzucamy zawsze do pojemnika na odpady medyczne, nigdy jej nie zostawiamy, nie używamy ponownie. Procedurę tą robimy na jednym i na drugim mięśniu, czyli zarówno po tej stronie, jak i po stronie drugiej. Staramy się wywołać skurcze. Jak już czujemy, że skurczy nie ma lub poszedł jeden, ale taki naprawdę mocny, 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 kończymy igłowanie, ale później musimy sobie delikatnie te mięśnie porozciągać, gdyż były tutaj skurcze, jak każdy z Was miał skurcz, wie, że później te mięśnie są bardzo sztywne, bardzo twarde, więc trzeba je delikatnie tutaj porozciągać, dać im bodziec do rozluźnienia. Natomiast pacjent w domu najlepiej, żeby po takim zabiegu wykonał sobie albo ciepły prysznic, albo ciepłą kąpiel z uwzględnieniem rejonu igłowanego. Jak się pacjent czuje?
Żyje.
Żyje, czuje się rewelacyjnie, więc ja też czuję się rewelacyjnie, że mogłem pacjentowi pomóc.
W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami. Mam nadzieję, że obejrzeliście go do końca i że Wam się podobało. A teraz zapraszam Was na kolejne dwa odcinki, w którym pokażę ćwiczenia na kręgosłup, na dolegliwości bólowe kręgosłupa, jak go zmobilizować, jak go wzmocnić, żeby dyskomfort się zmniejszył, a jakość Waszego życia się polepszyła. A również później w następnym odcinku będzie rolowanie, czyli tak zwany automasaż, który możecie wykonać sobie sami w swoim zaciszu domowym. Także dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne odcinki.